Pierwszego grudnia w całej Polsce rozpoczęła się akcja Świąteczna Trasa Ciężarówek Coca-Cola. Znana marka na całym świecie zawitała w kilkudziesięciu polskich miastach pod hasłem Podaruj Radość. siedemnastego grudnia jedna z czerwonych ciężarówek pojawiła się na katowickim rynku. Na mieszkańców czekało wiele atrakcji w postaci konkursów, fotobudki, fabryki upominków czy możliwości zrobienia pamiątkowego zdjęcia przy legendarnej ciężarówce znanej ze świątecznych reklam. Wszyscy chętni mogli także otrzymać spersonalizowaną puszkę popularnego gazowanego napoju. Na najmłodszych czekał święty Mikołaj, wypromowany właśnie przez Coca-Colę w latach trzydziestych dwudziestego wieku oraz możliwość wzięcia udziału w karaoke.